Cześć, jesteśmy ze szkoły imienia Bolesława Chrobrego.
Posłuchajcie piosenki Oto ja.
Witam was, oto ja, wiele pytań w głowie mam. W szkole tej uczę się, spędzam z wami każdy dzień. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, razem łatwiej będzie nam. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, razem łatwiej będzie nam. Oto ja, wszystko gra, mam też klasę, ma 102. Ja i ty, czyli my, razem łatwiej raz, dwa, trzy. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, razem łatwiej będzie nam. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, razem łatwiej będzie nam.
Bierzemy udział w projekcie Przedsiębiorcze Dzieciaki.
Wspólnie stworzyliśmy firmę, która nazywa się Błyskawiczno-Kosmiczny Autokar.
Nasza firma zajmuje się tworzeniem różnych ozdób i żywych i sztucznych kwiatów.
Robiliśmy stroiki, kartki, wachlarze, ramki i wiele innych dekoracji,
które sprzedawaliśmy na kiermaszu z okazji Dnia Mamy. Zebraliśmy dużo pieniędzy.
Za pieniądze zebrane ze sprzedaży pojechaliśmy na wycieczkę do Rzeszowa do Muzeum Dobranocek.
Było super, wszystkim się podobało.
Bardzo się cieszymy, że bierzemy udział w projekcie Przedsiębiorcze Dzieciaki.
Zaśpiewamy dla Was piosenkę o wiośnie. Posłuchajcie.
Wiosna, wiosenka, w sercu piosenka, przychodzi po zimie, ożywia świat. Ziemią promieniem, słońca iskrzeniem, obudź się ziemio, pora już wstać. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, słoneczna, pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Gdy deszczyk zaskoczy, otwórz se oczy, tęczą na niebie, namaluj świat. Ptaki wracają, głośno śpiewają, obudź się ziemio, pora już wstać. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, słoneczna, pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, słoneczna, pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Pozdrawiamy!